Lisy w Edenie. Odcinek dziewięćdziesiąty ósmy. Powrót do Van Life'u.
Cześć, Lisy w Edenie nadają ponownie ze swojego mobilnego domu. Wyruszamy w trasę. Dzisiaj pierwsza noc za nami, ale jeszcze nie w trasie. A tutaj znana wam Zosia, Hipi i Tosia.
I Tosia! Tosia się wita ze wszystkimi. Dzień dobry, bardzo spokojnie. Jak Kuba mówi, to ona się bardzo uspokaja. Słuchajcie, jeszcze w Warszawie się z wami spotykamy, ale jedziemy już do Hiszpanii. Oddaliśmy wczoraj klucze do mieszkania. Ruszamy w kilkumiesięczną, mam nadzieję, przygodę. Chodźcie z nami, jedźcie z nami, wszystko wam pokażemy, bo trochę nowości u nas jest poza Tosią.
No są zmiany w kamperze, o których też opowiemy w jakimś odcinku albo fragmencie.
No powiem wam, że zima w takich warunkach, o w takich, <laughs> w kamperze z dzieckiem nie jest najprzyjemniejszym rozwiązaniem, ponieważ ona sobie na przykład chce iść na pierwszą drzemkę na spacer. E, no i zanim się wygramolimy, to trochę zajmuje, bo trzeba się ubrać śpiworek, trzeba wziąć wózek, trzeba się też samemu ubrać i to trwa i trwa i trwa i dziecko już zaczyna kwilić. Tata pomóc nie może, bo tata jest zajęty bardzo ważnymi rzeczami i to nie jest ironia.
Bardzo ważne.
<laughs>
Nie, no jeszcze wymieniamy filtr powietrza przed, przed wyruszeniem, bo warto robić takie rzeczy, żeby ten silnik niezbyt jednak mimo wszystko wytrzymały silnik, bo to jest dwa i dwa dla ciekawych, żeby on jeszcze przetrwał trochę, chociaż ten jeden wyjazd.
Tak, żebyśmy my też przetrwali ten jeden wyjazd. Trzymajcie kciuki, trzymajcie kciuki za trochę przyjemniejsze warunki dookoła kampera. Dwie minuty później. Tada! Tak to się robi. Ja mam taki plan, żeby w dzisiejszym odcinku pokazać wam, o, jak się otwiera drzwi do kampera. Ale poza tym też, co zabraliśmy z sobą, bo trochę zmian zaszło, dużo szafy przejęła Tosia. Ale jeszcze nie o tym, pewnie zajrzymy sobie dzisiaj do bagażnika i wszystko pokażemy, bo całkiem ciekawe rzeczy tam są. No dobra, wyjechaliśmy z Warszawy i uwaga, uwaga, dwadzieścia trzy godziny, dwadzieścia jeden minut do końca, czyli do Cadaqués na wybrzeżu. W Cadaqués byliśmy trzy lata temu i chcemy odwiedzić to jeszcze raz i pokazać to Tosi.
Jesteśmy bardzo ciekawi, ile te dwadzieścia trzy godziny będziemy jechali tak naprawdę, ile dni.
Możecie obstawiać w komentarzach, ile nam to zajmie. Pamiętajcie, że z psem podróżujemy, z dzieckiem podróżujemy. Dziecko y, robi kupy i chce jeść w ogóle w innych momentach, nie w tych samych i jeszcze y, w trzecim momencie trzeba to dziecko położyć na pleckach, bo nie może za długo w foteliku jechać.
Co półtorej godziny mamy postój, mniejszy bądź większy. Jedziemy trasą Niemcy, Austria, <laughs> Niemcy i co za Niemcy?
Austria? Francja i Hiszpania!
A już Francja? No to Niemcy, Francja, Hiszpania.
Halo! Dawajcie znać, ile będziemy jechać. Może ktoś z was zaafirmuje to. Oby nie y, długo, krótko. Afirmujcie, żebyśmy szybko dojechali do Hiszpanii. Jest godzina szesnasta, a jest tak ciemno, jakbym nadawała o dwudziestej trzeciej. Zasady gry się nie zmieniają. To, że się pojawiła dzidzia, nie powoduje tego, że nagle na kempingach będziemy się zatrzymywali. Nadal funkcjonujemy na dziko i będziemy zatrzymywać się na miejscówkach, które nam się spodobają, które sobie wynajdziemy. I dzisiaj w trasie będzie tak samo. Nie mamy nic ustalonego. Jak poczujemy zmęczenie albo zobaczymy, że Tosia jest zmęczona, to po prostu sobie stajemy. Nie mamy planu. Zupełnie nie wiemy, gdzie będziemy spędzać dzisiejszą, jutrzejszą, pojutrzejszą noc.
No i proszę bardzo, przystanek chyba
Znaleźliśmy kociaka!
znaleźliśmy kociaka. Nic nie widać. O, proszę bardzo.
To jest tygrys chyba.
Cześć! Słuchajcie, no przystanek z wiadomych powodów. Tosia musi się posilić. Podział obowiązków jest taki, że Zosia wchodzi i zajmuje się Tosią, a tu jest wózek. No więc tak to wygląda, że no wózek w trakcie jazdy przewozimy tutaj, no bo nie urzędujemy z tyłu. Natomiast jak jest wieczór, na noc, czy w ogóle w ciągu dnia, to wózek wędruje do szoferki. Na razie jest tu Hipolinka, ja zaraz się z nią przejdę oczywiście na trawkę, a dziewczyny tam będą.
Się zamykać, yy, po prostu się zamykać.
My uciekamy przed zimą, jedziemy w stronę słońca na południe, ale pomyślałem sobie, że jest, jest taki mały plus tej ujemnej prawie temperatury. E, mianowicie, e, jak teraz miałem potrzebę się tak trochę orzeźwić, bo już prowadziłem jakiś czas, było ciepło, było ciemno, więc wiadomo, taki nastrój raczej na to, żeby się położyć. No to ta zimna temperatura, wyjście na takie mroźne powietrze naprawdę pomaga w tym. Więc trzeba szukać pozytywów w negatywach, chociaż wiem, że są ludzie, którzy zimno wolą niż ciepło. Oho, słychać charakterystyczny szum. Dziewczyny się dogrzewają, to jest nasze ogrzewanie postojowe. Hipi. Hop. Yeah.
A ci Polina.
No jak tam posiłek?
Posiłek najedzony. Prostowane plecy były, mamy i córki i ja bardzo dziękuję za to, że my mamy dom przy sobie. Naprawdę, samolotem by chyba tak komfortowo nie było, mimo że szybciej. E, kołyska schodzi w trakcie drogi. Niestety musimy ją zrzucać, ponieważ uderza o ścianę.
Ale łatwo się zdejmuje.
Przerwa zajęła nam jakieś czterdzieści minut. Myśleliśmy, że Tosia się wybawi i będziemy mogli jechać dalej. No ale Tosia nie, wsadzona do fotelika już trochę jojczy, marudzi, nie dziwię się wcale. Więc co? Znaleźliśmy jakiś nocleg na Park for Night. dwadzieścia minut stąd, yy, dziesięć.
dziesięć.
dziesięć minut stąd nad jakimś zalewem.
Dzisiaj przejechaliśmy prawie trzysta kilometrów, a wyjechaliśmy o czternastej, więc
Tak, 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 jedziemy. Chodźcie, zobaczymy, gdzie będziemy spać. No i dzień dobry, dobry wieczór bardziej. Jest godzina dziewiętnasta. O, piękny mamy widok, zacny widok mamy.
jutro zobaczycie.
<laughs> My zobaczymy, bo ja nic nie widzę.
Ja widzę, że jest woda.
No tak, Hipi. Hipi, gdzie jesteś? Hipi.
Dobra.
O, jest Hipolinka.
Hipi ma, ma obróżkę świecącą, tak?
Tak, teraz Hipi jest bezpieczna, a my jesteśmy świadomi, gdzie jest Hipi. No dobra, to co, czekamy do rana.
Nie wiem, czy słychać. Ptaki.
Było gadane, co z tym robimy? No to niech jest robione. Ogromny ten wózek jest, no ale niestety jedyne miejsce to szoferka.
To jest wózek terenowy, dlatego jest taki. No i okej. No i takie życie.
Nie, ja myślę, że tata się dobrze zajmie córką, ja będę robiła obiad, a córka bynajmniej nie jest śpiąca, gdyż długo jechała i się wyspała. I jak nasza noc będzie teraz wyglądała, Tosia? No jak będzie wyglądała nasza noc?
No jak?
Tosia się ogląda za nocą. Hipi też się rozgląda za nocą. No powiem wam, że musimy się nauczyć funkcjonować na takiej przestrzeni, bo do tej pory zawsze było głośno, gwarno, <laughs> a teraz tak cichutko, cichutko otwieramy szafki, odkładamy rzeczy tak cichusieńko. Jak zasłonkę zasuwamy, to tak a, powoli.
Nie da się tak funkcjonować. Mamy elektroniczną nianię. Mam nadzieję, że w Hiszpanii będzie ciepło wieczorami i będziemy mogli przed kamperem być. Jak Tosia będzie w środku, ona jest bezpieczna, jak się to wszystko pozapina. I ta niania będzie dawała nam znać, jak ona zacznie kwilić, a my sobie będziemy tam we dwójkę albo nawet więcej osób bawić się na plaży. I nie tylko na plaży.
Ja dodam, że to bycie cicho to nie jest tak do końca tylko dlatego, żeby Tosia sobie słodko spała, tylko to jest w naszym interesie, żeby spała, żeby mieć chwilę dla siebie.
Ale po cichutko dla siebie. Dzień dobry o siódmej rano. Kuba tam sobie jeszcze a, smacznie śpi. A my poszliśmy do drugiego pokoju, <laughs> do aneksu kuchennego i o, przedłużenie blatu, które zwykle służy do wspólnego gotowania, tym razem służy do bawienia się. To są wsporniki szafki. Podobno udźwig mają całkiem spory, więc proszę się nie martwić, że coś się stanie. Moja ręka też czuwa. Dzień dobry o ósmej. Ktoś się obudził. Dzień dobry, Hipolinko. A, dzień dobry, Kubusiu. <laughs> Dzidzia trafiła znów z powrotem do łóżka, ale raczej nie będzie zasypiała i plan mamy taki, żeby wykorzystać drzemki i w tych momentach, kiedy Tosia powinna spać, chce spać i jechać. Zobaczymy, czy to się uda, czy to się nie uda. A teraz kawa. Robimy kawę?
Wczoraj mówiłem o tym, że chłodne powietrze pomaga, to ja myślę, że dzisiaj mi pomoże jeszcze bardziej, jak wyjdziemy za chwilkę na zewnątrz.
No to prawda. Mamy, mamy tutaj dwadzieścia trzy stopnie.
Nie, jestem niewyspany, no.
A, ale ciepło też jest. Całą noc webasto chodziło.
Hej, no świetna sprawa.
No. Dzisiaj systematycznie pokażemy Wam, jak się spakowaliśmy do kampera. Odcinek o sobie zrobiliśmy już w prawym górnym rogu. Macie przekierowanie, jak się spakować do kampera. A tutaj w małej szafce są kosmetyki wszystkie potrzebne na bieżąco.
Tosi, te, których nie potrzebujemy od razu, to są w bagażniku. Szafa. No ta cała strona, prawie cała, jest Tosi, bo tu są moje bluzy. W jednej części mamy nawet zabawki, taki kosz z zabawkami, książki się zmieściły. Tam dalej z tyłu są swetry, jakieś grubsze bluzy. Niżej ubrania, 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 ubrania. Jeszcze niżej czapki, rękawiczki, skarpetki i tak dalej. Rzeczy letnie, czekające na słońce. Tutaj a propos lata i raczkowania przed kamperem, jak będzie ładnie, proszę bardzo, na kolanniki, żeby się kolanka nie zdarły i żeby można było po szyszkach, lasach i innych wertepach chadzać sobie. Uważam, że takie organizery naprawdę dobrym rozwiązaniem są. I tutaj jeszcze niżej mamy jedną półkę, która jest przeznaczona małemu człowiekowi. Koce, tu są chusty do chustonoszenia, śpiworki. Z tyłu nawet bardzo dużo pieluszek tetrowych. Poczekajcie na to, co w bagażniku. No i proszę Państwa, Tosia się obudziła i nie życzy sobie, żebyśmy jechali dalej, więc się zatrzymujemy. Drzemka udana, przejechaliśmy jakieś sto kilometrów.
My uciekamy przed zimą, a zima nas goni. W nocy spadł śnieg. Historia się lubi powtarzać. Za każdym razem, kiedy próbujemy uciec przed tą zimą, ona po prostu wraca i wraca. Tak samo było w Grecji, tak samo było na Bałkanach. Hipi. Słuchajcie, Hipi jest psem hiszpańskim. Wzięliśmy ją, jak byliśmy w Andaluzji trzy lata temu, ale ona uwielbia śnieg. No w ogóle nie jest Hiszpanką, jeśli chodzi o ten biały puch.
Zima nam nie straszna, dopóki woda pod spodem nie zamarza. W środku mamy na szczęście ogrzewanie. Obiecałam wam, że dzisiaj pokażemy bagażnik. Szukam Kuby. On w bagażniku akurat działa najczęściej, więc on wam pokaże wszystko. A póki co, co się tam odbywa?
Trzeba odśnieżyć dach, ponieważ mamy tutaj panele fotowoltaiczne i przede wszystkim odśnieżamy je po to, żeby dobrze działały, no bo jak są w śniegu, no to nie dają nam prądu. Prądu potrzebujemy szczególnie w zimie, kiedy jest tego słońca mało. A po drugie, dach trzeba odśnieżyć przed jazdą, żeby było bezpiecznie, ponieważ taki kawał śniegu mokrego może spaść komuś na maskę, kto za nami jedzie i spowodować wypadek.
No dobrze. Słowo się rzekło, opowiemy o pakowaniu naszego bagażnika, naszego bobasa.
Naszego bobasa.
To jest trochę taki odcinek, wiecie, pierwszy, pierwszy o dziecku, więc trochę wokół tego dziecka się tutaj dzieje. Nie będzie tak cały czas.
Nie będzie, nie.
Ale chcemy pokazać wam, jakie nowości są. Więc nowości są również w bagażniku. Nasz bagażnik się dzieli na trzy części, jak ktoś jeszcze nie wie. Tutaj w tej części mamy takie gabarytowe rzeczy. A, to nie jest pod kątem dziecka, ale warto się zaopatrzyć w taki gumowy klin pod koło. Miało być dwa, ale się okazało, że kupiliśmy jeden. Dobra, ale jeden może być. Mianowicie wanienka. No, dziecko trzeba jakoś myć. My mamy taką wanienkę rozkładaną w taki sposób. Idealnie nam się mieści na blat kuchenny. Wanienka cyk. Mamy jeszcze taką miękką matę z takich puzli. Kiedyś mieliśmy pralkę turystyczną, ale taką dużą, nieskładaną. Ona zajmowała mnóstwo miejsca. Teraz mamy pralkę składaną. Składa się i rozkłada podobnie jak wanienka. W środkowej części bagażnika mamy skrzynię. Naszym zdaniem to jest najlepszy patent, żeby w takiej wąskiej, niskiej przestrzeni upchnąć jak najwięcej rzeczy. Po pierwsze leki. No dużo leków. Dziecko, wiadomo, nie wiadomo co się wydarzy. Wiadomo, nie wiadomo. Cicho ciemna. Nebulizator. Nam się przydał do tej pory raz. Niech będzie. I w trzeciej części, najbardziej jak widać nawalonej, zawalonej,
Tak zwany pierdnik.
mamy po pierwsze huśtawkę zrobioną przez nas samych, głównie przez Zosię była pleciona.
Pokażemy, jak będzie trochę ładniej na zewnątrz i Tosia będzie siedziała.
Krzesełko do jedzenia składane.
Składane, idealne pod bagażnik.
Nie zajmuje dużo miejsca, to jest podstawa. Basenik, tam jest namiot taki plażowy, żeby osłonić to się przed słońcem. Mamy nadzieję, że to słońce w końcu będzie. No i prócz tego miszmasz złożony z pieluch, z jakichś chusteczek, z tego wszystkiego, co jest potrzebne do obsługi takiego małego człowieka. Generalnie rzecz biorąc, nigdy nie mieliśmy tyle rzeczy.
Chowamy i jedziemy dalej. Hiszpanio, nadchodzimy! A czemu oni właściwie są w czapkach w samochodzie? Będą takie pytania, takie komentarze będą.
No, ja odpowiem na te pytania od razu.
<laughs>
Ja mam na przykład brudne włosy.
Ja też mam grzywkę nieuczesaną.
Więc van life pełną gębą albo pełną głową nawet.
Poza tym na szczęście zima jest, to mamy wymówkę, że zima jest. My się tak naprawdę nie przywitaliśmy z wami jakoś bardzo, bo nie było nas kilka miesięcy na kanale, a my tak ruszamy, jakbyśmy, nie wiem, tydzień temu dodawali film.
Przywitaliśmy się takim wejściem po prostu, wyruszeniem w drogę. Oczywiście bardzo się cieszymy, że nas oglądacie. Jeżeli nas oglądacie, że z nami dalej jesteście, jeżeli z nami jesteście. Oczywiście ten odcinek był dość specyficzny, taki pierwszy po przerwie. My się trochę uczymy tego nowego stylu van life'u we czworo. I na pewno to będzie ewoluować, na pewno będziemy coraz większą rutynę w tym mieć.
Tak czy inaczej ja mam wrażenie, że faktycznie tydzień temu do was nadawaliśmy i ja nie czuję tego, że była tak długa przerwa i nie czuję tego też, że coś się zmieniło, mimo że się trochę pozmieniało. Będziemy co tydzień u was w domach, więc włączajcie odbiorniki w niedzielę o dziewiątej. Widzimy się za tydzień, my jedziemy dalej.
Nie wiem, czy już w Hiszpanii. Następnym razem się z wami zobaczymy. Trzymajcie kciuki, tak czy inaczej. Subskrybujcie nasz kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Będzie nam bardzo miło, bo w kilkumiesięczną podróż się wybraliśmy, a kto wie, może jeszcze dłuższą?
Na pewno naszym założeniem jest to, żeby dalej zwiedzać świat. Jak najbardziej tak samo jak było wcześniej, po prostu z większą ilością ludzi na pokładzie. <laughs>
<laughs> Ale mam nadzieję, że już się nie będzie zwiększała ta ilość ludzi. No, nie, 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 nie.
No, na pewno, na razie. Nie, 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 nie.
<laughs> Chyba że wy się będziecie zwiększać. Do zobaczenia za tydzień. Hej, hej!
My life, I can live forever. Always in your bed, always in my mind.